Witam Cię, mówi Paweł Protaś. W tym filmie pokażę Ci, jak dodać, usunąć i modyfikować podstronę na Twoim blogu. A więc teraz mamy tutaj otwarto, e, otwartą główną stronę blogu. Jak pamiętasz, ostatni film mamy dodane dwa pierwsze wpisy w stronie głównej. I mamy tutaj przykładowo stronę. Tak ona wygląda. I najpierw będziemy, spróbujemy ją zmodyfikować, później usunąć i dodać nową stronę. Więc przechodzimy do panelu administratora. Wchodzimy na strony i tu mamy to jedno przykładową stronę. Klikamy, żeby wejść w edycję. Mamy w tej chwili otwarty okienko wersji wizualnej. W tej chwili nie będę się skupiał na modyfikowaniu, jak zmodyfikować stronę, ponieważ omówiłem te narzędzia, ikonki w poprzednim filmie dotyczącym wpisu. Tutaj skupię się na innych elementach, których wcześniej nie mówiłem. No widzicie, tutaj mamy jeszcze zakładkę H T M L. Gdy klikniemy, mamy pokazaną stronę w postaci y, języka H T M L. Właśnie z tego języka H T M L tworzy się stronę internetową. W tej chwili nie będę omawiał tego języka, bo to jest no, oddzielno, no, oddzielny film, no, oddzielne też wpisy. W przyszłości będę omawiał język H T M L oraz jest jeszcze kaskadowy arkusz stylów, który odpowiada za wygląd stron, w skrócie C S S, który też będę omawiał jego funkcje, jakie są możliwości modyfikacji wyglądu strony. Tu chcę tylko Ci pokazać, że jeśli znasz właśnie język H T M L, możesz wykonać takie czynności, które normalnie nie są dostępne w panelu wizualnym. I tak przykładowo, jak tutaj masz swojego kokpitu nazwę, jest ona pomiędzy znacznikami A, co oznacza, że to, ten, ta nazwa swojego kokpitu jest linkiem do strony, która jest podana w tym miejscu.
I taki link właśnie tutaj możesz utworzyć bardzo szybko i prosto przez narzędzia tutaj w panelu wizualnym. A jak znasz język H T M L, możesz wpisać jako kod H T M L. Więc większość podstawowych funkcji możesz wykonać z panelu wizualnego za pomocą tych ikonek. Ale gdy chcesz zrobić czegoś więcej, musisz uznać język H T M L. I teraz spróbujmy zmodyfikować stronę, ale za pomocą języka H T M L. Jeśli tutaj zaznaczę ten początkowy tekst i kliknę literkę tutaj B, czy pogrubienie, i przejdę teraz do zakładki H T M L, to właśnie ten tekst został ujęty w znaczniki strong. Znacznik strong ogólnie znaczy pogrubienie, ale nie zawsze, zależnie jak ustawimy go, jakie możemy nadać inne jeszcze właściwości. Natomiast jest znacznik B, właśnie od skrótu bold, czyli pogrubienie, który zawsze służy tylko pogrubieniu. I teraz pogrubimy sobie tekst nie za pomocą narzędzia, ale za pomocą wpisania kodu H T M L. I teraz przykładowo ten tekst pogrubimy. Możemy to właśnie zrobić wpisując ręcznie znacznik B i znacznik zamykający B. I teraz gdy przełączymy się na panel wizualny, mamy ten tekst pogrubiony. Jeszcze w tutaj panelu H T M L są ikonki, które odpowiadają podstawowym też fu-, funkcjom, jak właśnie stawianie obrazka, pogrubienie czy stawianie linku. Też można wykonać w tym miejscu i tak przykładowo WordPress damy jako pochylenie. Tutaj mam tylko literkę I pochyloną i wstawiamy automatycznie znaczniki E M, które pochylają, które tak samo jak strong można dać inne, inne właściwości, ale to temat na inny wpis, na inne filmy dotyczące języka H T M L. I teraz przełączymy się na panel wizualny. Jak widzimy, WordPress został pochylony. Tak samo tutaj już z panelu wizualnego możemy kliknąć literkę to i, odkliknąć i już z powrotem mamy zwykły tekst lub właśnie pochylony. I teraz, gdy zakończyliśmy swoją modyfikację, tak jak we wpisie, klikamy aktualizacja. Przechodzę teraz do, do blogu. Klikam jeszcze raz przykładowo stronę, żeby odświeżyć stronę. Jak widać, początkowy tekst jest pogrubiony i tutaj niżej też podgrubiony, a WordPress pochylony. Teraz pozbędziemy się tej strony, usuniemy ją.
A jeszcze tak przykładowo, przykładowa strona, można zmienić też i nazwę strony. I tak samo aktualizacja. No i wtedy już tytuł strony, jak i w menu, jak i tutaj uległ zmianie. Reszta rzeczy jest taka sama. No i teraz usuniemy, chcemy się pozbyć tej strony. Wchodzimy jeszcze raz we wszystkie strony i tutaj pod nazwą jest kosz. Klikamy kosz. Strona jest przeniesiona do kosza. Możemy jeszcze wejść do kosza i tę stronę tak samo jak wpis przywrócić lub usunąć na zawsze. Teraz usuniemy na, na zawsze. W tym momencie nie mamy żadnej strony. Podejrzyjmy zmiany, odświeżmy. No jak widać, jest tylko strona główna, czyli z naszymi wpisami. Teraz dodamy nową stronę. Klikamy dodaj nową i nazwiemy ją blog. Zaraz powiem, dlaczego właśnie blog. I nie dodamy żadnej, da, żadnej treści. Po prostu sam tytuł blog. I klikamy opublikuj. Odświeżmy F pięć. Mamy nową stronę blog. Gdy wejdziemy, będzie tylko sam tytuł. Strona będzie pusta. I teraz mówię, dlaczego w ten sposób zrobiłem. Właściwie domyślnie, jak uruchomimy WordPressa, to na stronie głównej pokazuje nam się nowe wpisy. Kolejne nowe wpisy, tak właśnie tutaj. Najnowszy jest na górze. No w tym przypadku jest on przyklejony, ma większą rangę, więc mimo że jest starszy, jest wyżej, ale kolejne nowe wpisy pojawia, pojawiają się na samej górze. I teraz na moim akurat blogu jest zrobione w ten sposób, że strona główna jest stroną statyczną, tylko powitalną, a wpisy są właśnie na podstronie nazwie blog. I w jaki sposób ja to zrobiłem? Właśnie teraz to pokażę. Wchodzimy w ustawienia i czytanie. I tutaj właśnie domyślnie strona główna wyświetla Twój ostatni wpis. Ale możemy tutaj przełączyć na statyczną stronę i stronę z wpisami ustawić jako blog, czyli nazwa strony, którą przed chwilą utworzyliśmy, o nazwie blog. Dlatego zostawiłem ją pusto, ponieważ nie chcę umieszczać na niej dodatkowej treści, a tylko żeby były na niej same wpisy. I tutaj wybierzemy stronę główną. Jeszcze właśnie nie utworzyliśmy strony głównej, więc najpierw od tego zaczniemy. Wróćmy do strony, dodaj nową i wpiszemy tutaj strona główna i tutaj tekst strony głównej. Jakaś tam treść. Klikamy opublikuj. W tym momencie, jak jeszcze odświeżymy, <laughs> to będzie fajna sytuacja, ponieważ mamy dwie strony główne. Ta, na której właśnie pojawiają się wpisy, na blogu będzie ciągle jeszcze tylko sam tytuł, a strona główna to będzie nasza ta strona główna docelowa już z treścią. I teraz przestawimy, że na stronie głównej będą pojawiać się wpisy, znaczy na blogu będą pojawiać się wpisy, a na stronie głównej będzie właśnie ten tekst jakby powitalny, co na tej blogu możemy znaleźć, tak jak to właśnie na moim blogu jest to zrobione. Czyli wracamy do ustawień i czytanie. I teraz klikamy statyczną stronę. Stronę główną wybieramy właśnie stronę główna, a strona z wpisami blog. I zapiszemy zmiany. Odświeżmy stronę. I proszę, teraz strona główna jest stroną statyczną z, z tekstem, a w blogu będą nasze wpisy. Dziękuję Ci za uwagę, mówił Paweł Protaś i do zobaczenia w kolejnym moim nagraniu.